Wiele ostatnio się mówi o wyzwaniach cywilizacyjnych, ale ich przełamanie różnego rodzaju problemów to nie tylko walka z pandemią, to nie tylko walka o odbudowę gospodarczą, o odbicie gospodarcze, ale to także walka o zdrowie psychiczne. To także dbałość o system psychiatrii dziecięcej i młodzieżowej i inwestowanie środków w specjalistów, w cały system, o którym teraz przed chwilą miałem możliwość usłyszeć od specjalistów podczas specjalnej wideokonferencji temu poświęconej. Pamiętamy doskonale w czasy sprzed kilkudziesięciu lat, kiedy niewiele mówiło się o psychiatrii dziecięcej, o psychoterapeutach, w lata 80. chociażby. Wtedy żyło się może trudniej pod wieloma względami z punktu widzenia bytu materialnego, ale nie było takiej świadomości jak dzisiaj dotyczącej problemów psychicznych dzieci. Dzisiaj ta świadomość jest i dzisiejsze czasy, choć w jakimś stopniu łatwiejsze od tamtych, one jednak tworzą zupełnie nową rzeczywistość dla dzieci i młodzieży. Rzeczywistość, w której czasami trudniej jest się poruszać, trudniej jest się odnaleźć. I dlatego właśnie wiele problemów, wiele chorób, które kiedyś było niezrozumiałych, dzisiaj potrafimy zrozumieć, potrafimy je interpretować i pracujemy nad tym, żeby jak najlepiej walczyć z tymi chorobami, żeby na rzecz dzieci i młodzieży rozwinąć, rozwijać dalej cały system po tym, kiedy 2-3 lata temu rozpoczęliśmy wielkie konsultacje społeczne i pokażę za chwilę, co do tej pory udało się zrobić w tym zakresie. Dzisiaj też wiemy doskonale, że dzieci są narażone na niesamowite ryzyka, na ataki różnego rodzaju, na hejt, na nienawiść, że poprzez to dochodzi do różnego rodzaju działań autodestrukcyjnych, do wielu problemów psychicznych, psychiatrycznych, które pojawiają się w tym obszarze. Często dzieci poddawane są też nadmiernej presji, rywalizacji i to wszystko razem tworzy środowisko, w którym musimy wyciągnąć dłoń, wyciągnąć rękę do dzieci, młodzieży, jak najczulszą rękę, jak najbardziej przyjazną dłoń.
Powiem też, rozmawialiśmy przed chwilką w gronie ekspertów, specjalistów, że słusznie pan minister zdrowia zauważył, że też to wyjście dzieci do szkół 1 do 3, klas 1 do 3 ma też oprócz wielu innych celów edukacyjnych oczywiście, ma też mieć pozytywne odzwierciedlenie właśnie w psychice dziecięcej. I to oczywiście tak jest. Dziecko potrzebuje przecież rówieśników, potrzebuje tych interakcji ze swoją klasą, ze swoimi kolegami, koleżankami. Na poziomie indywidualnym wiemy, że ważne jest zaakceptowanie tych trudności, tych potężnych problemów, które się pojawiają wokół, bo od tego się zaczyna ewentualny proces terapii. Teraz, szanowni państwo, kilka zdań na ten temat, co zrobiliśmy do tej pory. Od kilku lat konsekwentnie rozwijamy i inwestujemy w tę dziedzinę medycyny. W sierpniu 2019 roku wdrożyliśmy nowy model ochrony zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. W ubiegłym roku nakłady na opiekę psychiatryczną dzieci i młodzieży wzrosły z około 250 milionów złotych do znacznie powyżej 400 milionów złotych. W 2020 roku zwiększyliśmy łączną liczbę placówek udzielających świadczeń dzieciom i rodzicom z 365 do 562, a więc o ponad 50% w ciągu jednego roku. W kwietniu 2020 roku rozpoczęło działalność 138 ośrodków środowiskowej opieki psychologicznej i opieki psychoterapeutycznej. Ta liczba skokowo wzrosła i też warto podkreślić, że w planach finansowania oddziałów wojewódzkich NFZ zabezpieczone są środki na 349 miejsc udzielania świadczeń z pierwszego poziomu sieci psychiatrii dziecięcej. To niemal jeden ośrodek na powiat, a więc znaczący przyrost tutaj możliwości świadczenia tych usług medycznych, tych porad medycznych, które są dzisiaj tak bardzo potrzebne. Ale chcę tutaj też podkreślić rolę trzeciego sektora, organizacji pozarządowych i bardzo podziękować za zaangażowanie na tym polu w bardzo wielu świeckim i zakonnym zgrupowaniom i stowarzyszeniom, fundacjom. Sam mam kontakt z kilkoma takimi, wiem, jak piękną pracę wykonują akurat siostry zakonne na rzecz dzieci, zdrowia psychicznego, utrzymania wśród dzieci takiego dobrego, moralnego porządku. I ta opieka nad pacjentami jest oczywiście też zależna od dostępności do specjalistów. Dlatego od 2015 do końca 2020 roku liczba specjalistów psychiatrii dziecięcej i młodzieżowej wzrosła o ponad 100 osób, to jest ponad 25%. Także z początkiem 2021 roku NFZ całkowicie zniósł limity w zakresie świadczeń psychiatrycznych dla dzieci i młodzieży. Teraz w pandemii to jest jeszcze ważniejsze niż kiedykolwiek. Teraz ten hejt, te napięcia, te problemy są ogromnie widoczne i muszą być we właściwy sposób zaadresowane. Co zrobimy teraz? Kilka zdań na ten temat. Po pierwsze, poprawa infrastruktury poprzez remonty, unowocześnienie placówek. To jest ważne, przeznaczymy na ten cel około 120 milionów złotych, to jest po około 3 miliony złotych na jeden oddział. Znacząco unowocześnimy je, pełna dostępność sprzętu i ewentualne remonty to zadanie pierwsze. Zadanie drugie to uruchomienie bezpłatnej całodobowej infolinii, w tym także możliwość komunikowania się poprzez czat, poprzez e-mail, bo wiadomo, że różne są okoliczności, ale problemy, z którymi styka się młodzież, stykają się już dzieci, są ogromne i chcemy udostępnić wszystkie możliwe kanały komunikacji po to, żeby najmniej było, jak najmniej, najlepiej w ogóle samobójstw wśród dzieci i młodzieży, żeby otworzyć wszelkie możliwe mechanizmy wsparcia dla dzieci i młodzieży w tym bardzo trudnym czasie. Infolinia już pomaga, ale ma jeszcze więcej dopomóc w tym bardzo trudnym czasie dla dzieci i młodzieży, także rodziców. Po trzecie, zwiększenie dostępności świadczeń i także wszelkiego rodzaju szkolenia, cały system zbudowany po to, żeby z tym problemem walczyć u jego źródeł, u jego podstaw, czasami w środowisku, w którym te problemy się pojawiają, w środowisku społecznym, lokalnym. Po czwarte, uruchomienie programów profilaktyki uzależnień cyfrowych.
Myślę, że wszyscy rodzice bez wyjątku wiedzą, jak to jest groźne uzależnienie od komputera, od jakiegoś telefonu. Dzisiaj w szczególności w czasie epidemii jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. To wszystko oznacza inwestycje w wysokości powyżej 220 milionów złotych i w najbliższym czasie realizujemy już te różne inwestycje we wszystkich ośrodkach poprzez świadczenia, poprzez szkolenia, dostępność specjalistów. Wszystko po to, żeby dla dzieci i dla młodzieży ta ewentualna terapia była jak najlepiej, jak najbardziej dostępna. Na koniec mogę powiedzieć, że jest rzeczą dla wszystkich oczywistą, że lockdown, zamknięcie gospodarki, zamknięcie dzieci, młodzieży w domach to rzecz zupełnie nienormalna. To coś, od czego powinniśmy i chcemy jak najszybciej wrócić do normalności. Ale jasną sprawą jest, że epidemia wymagała od nas dodatkowych obostrzeń. I dlatego walczymy także z tymi zjawiskami, które na skutek epidemii narosły, nasiliły się. Dlatego cieszę się, że również że wokół tak ważnej sprawy, jak walka z problemami psychicznymi u naszych dzieci, u młodzieży, związanymi z epidemią i niezwiązanymi z epidemią. Walka z tym hejtem, który się w internecie pojawia, że buduje się wokół tego konsensus społeczny, konsensus polityczny. Z mojej perspektywy to jest ważne, ponieważ tak ważna sprawa powinna być wyciągnięta poza nawias sporu politycznego. Powinniśmy mówić o tym językiem łagodnym, pełnym empatii, po to, żeby nie kłócić się, tylko po prostu jak najwięcej razem dobrego zrobić dla dzieci, dla młodzieży. To, co dziś proponujemy, to jest pierwsze słowo, to jest pierwszy bardzo ważny krok w kierunku bezprecedensowego poszerzenia całego systemu. Nie ma dzisiaj ważniejszej sprawy niż troska o los dzieci i młodzieży, systemowa poprawa całego obszaru związanego z poradnictwem, z poradnictwem dla dzieci, dla młodzieży, z zwiększeniem dostępności terapeutów, psychologów, psychoterapeutów jest dla nas w tym obszarze nie tylko zadaniem numer jeden dla służby zdrowia, ale jest to swojego rodzaju moralny obowiązek. I dlatego będzie to dla nas jeden z najważniejszych priorytetów działań już w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach, działań, które mieszczą się w tym szerokim zakresie zadań związanych z walką o normalność, o lepszy świat po epidemii. I to jest zobowiązanie nasze, na które na pewno nie będziemy szczędzić sił i środków.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę, że mamy okazję spotkać się i porozmawiać o zagadnieniu psychiatrii dziecięcej, komunikując między innymi te zmiany, o których wspomniał pan premier, ale ja przede wszystkim chciałem skorzystać z tej okazji dlatego, żeby przedstawić, że to zajmowanie się psychiatrią dziecięcą to nie jest kwestia impulsu pochodzącego z bieżącej debaty politycznej, tylko to jest kwestia pewnego procesu, który został zapoczątkowany już w 2018 roku, bo wtedy w Ministerstwie Zdrowia powstał zespół, który miał zaprojektować kompleksową zmianę modelu psychiatrii dziecięcej, która do tej pory, możemy tak sobie to powiedzieć, była oparta na pewnym wzorcu pochodzącym jeszcze z komunizmu, kiedy to szpitale psychiatryczne, oddziały dla dzieci były w zasadzie jedynym miejscem, gdzie można było otrzymać taką pomoc profesjonalną, psychologiczną. Filozofia tej zmiany, która została, tak jak mówię, zaprojektowana w roku 2018, a pierwszy akt prawny, który wprowadził tą zmianę, pojawił się w sierpniu 2019, to jest właśnie zbudowanie takiej piramidy świadczeń. Piramidy świadczeń, gdzie podstawą jest opieka środowiskowa. Potem mamy taki bardziej zaawansowany poziom, gdzie są ambulatoria, opieka dzienna już z udziałem lekarza psychiatry, a dopiero na końcu, tym najmniejszym elementem, jeśli można tak powiedzieć, w piramidzie świadczeń jest szpital. Jest szpital i miejsce, gdzie właśnie ta porada ma już charakter całodobowy, ta opieka ma charakter całodobowy, ale jest to pewien najbardziej zaawansowany sposób leczenia. Zbudowanie tej piramidy rozpoczyna się od zbudowania fundamentów, czyli zbudowania tych ośrodków, które środowiskowo w każdym powiecie będą świadczyły taką pomoc wszystkim dzieciom, wszystkim zainteresowanym, również rodzicom, którzy do tej opieki środowiskowej mogą się zgłaszać. Przeszkodziła nam w tym trochę pandemia, bo do kwietnia 2020 roku udało nam się wyłonić mniej więcej 150 zespołów opieki środowiskowej, no ale potem przyszła pandemia i niestety konkursy na dalsze zespoły, na rozwijanie tej opieki nie mogły być prowadzone. Dopiero w grudniu, a w zasadzie na przełomie listopada i grudnia 2020 roku udało nam się przywrócić konkursy i wtedy jednym z pierwszych elementów, z którymi ruszyliśmy odmrażając, jeśli można tak powiedzieć, funkcjonowanie systemu opieki zdrowotnej, to były właśnie konkursy na kolejne zespoły opieki środowiskowej. Narodowy Fundusz Zdrowia przeprowadził i przeprowadza cały czas te konkursy, bo wchodząc w rok 2021 mieliśmy już blisko 200 zespołów, które taką opiekę środowiskową świadczą, a docelowo chcemy, żeby taka opieka była w każdym powiecie, bo ona ma być tym fundamentem, tą pierwszą linią, gdzie możemy poszukiwać pomocy, albo nawet inaczej, gdzie ta pomoc może aktywnie poszukiwać nas. Drugi poziom to są oczywiście środki, takie ośrodki specjalistyczne, z których część istnieje, część będzie powstawała i tutaj oprócz tych działań, o których powiedziałem na poziomie pierwszym, budując tą podstawę piramidy świadczeń, dokonamy retaryfikacji, czyli zarówno na poziomie szpitalnym, jak i poziomie ambulatoryjnym, bez względu na to, czy to dotyczy opieki zdrowotnej, całodobowej czy dziennej. Zwrócę się do AOTMiT-u, żeby w ramach takiego budżetu, jaki chcemy na to przeznaczyć decyzją pana premiera, czyli mniej więcej 60 milionów złotych, dokonać retaryfikacji, która uatrakcyjni finansowo ten produkt, tak żeby jednostki, które są zaangażowane w tej dziedzinie, pracują w tej sferze, mogły również mieć zapewnione bezpieczeństwo finansowe. Bardzo ważnym zagadnieniem, o którym już wspomniał pan premier, jest również to, że wprowadziliśmy bezlimitowość. Bezlimitowość, czyli nie ma ograniczeń w liczbie świadczonych usług na żadnym z tych poziomów. Każdy zespół, który prowadzi czy opiekę środowiskową, czy opiekę specjalistyczną, będzie miał refinansowanie za każde zaangażowanie, za zwiększone zaangażowanie do poprzednich lat. I w tym sensie można powiedzieć, że tutaj opieka psychiatryczna nad dziećmi i młodzieżą jest rzeczywiście priorytetem również z punktu widzenia finansowego w planie finansowym Narodowego Funduszu Zdrowia. Szanowni Państwo, zatem jeśli popatrzymy sobie na tą perspektywę całego systemu psychiatrii dziecięcej, można powiedzieć, że jesteśmy na ogromnym placu budowy, na którym są wznoszone co najmniej trzy gmachy. Część z nich jest bardziej zaawansowana, część mniej, ale zdecydowanie inne prace są prowadzone w każdym z tych trzech gmachów, bo pierwszy poziom w zasadzie to gmach budujemy, w drugim poziomie musimy uzupełniać, a w trzecim po prostu dokonać pewnego wykończenia budynku, który jest już gotowy, bo mamy w tej chwili 35 oddziałów, jeden powstaje jeszcze dodatkowo w województwie podlaskim, ale to jest wszystko, to znaczy tyle jednostek ma kompleksowo pokryć siecią właśnie na tym trzecim poziomie cały teren Polski i tutaj na doinwestowanie tych środków Przeznaczymy takie pieniądze, żeby te ośrodki spełniały te najnowocześniejsze standardy architektoniczne i oczywiście funkcjonalne. Oprócz tego pojawiają się dwa elementy nowe, to jest ta bezpłatna infolinia i dofinansowanie programów profilaktyki uzależnień cyfrowych, co jest oczywiście konsekwencją okresu pandemii i tego, że w czasie tym dzieci bardzo dużo pracowały z komputerem, ale nie tylko pracowały, również było to okno na świat, które pozwalało w tych czasach pandemii kontaktować się ze znajomymi, ale też zażywać rozrywki w postaci gier komputerowych czy korzystania z innych usług internetowych. I tutaj podsumowując tą wypowiedź, chcę pokazać, że my mamy proces rozpoczęty w roku 2018, który zakłada kompleksową przebudowę systemu psychiatrii dziecięcej. Odejścia od takiego, można powiedzieć, już bardzo, bardzo takiego zużytego modelu psychiatrii opartej na oddziałach szpitalnych w kierunku psychiatrii środowiskowej, którą aktywnie budujemy od początku roku 2020. To, co dzisiaj robimy, to jest pewne przyspieszenie w tym procesie, bo pojawiają się nowe środki na retaryfikację, pojawiają się nowe środki na wzmocnienie infrastrukturalne tych budynków i myślę, że w ten sposób trzeba to postrzegać, że pandemia jest okazją do tego, żeby przyspieszyć pewne działania, bo niestety przez ten czas pół roku między kwietniem a wrześniem musieliśmy przynajmniej zatrzymać ten proces konkursów na zespoły z poziomu pierwszego. Ale patrząc na ten proces budowy, wydaje się, że w perspektywie roku będziemy w zupełnie innym świecie w psychiatrii dziecięcej, w zupełnie innym, gdzie każde dziecko, każda młoda osoba, każdy rodzic będzie wiedział, że w każdym powiecie może zgłosić się do lokalnego ośrodka ze swoimi problemami czy z problemami swoich dzieci, a tam zostanie właśnie zaopiekowany, tam będzie mógł skorzystać z psychoterapii, tam będzie również w przypadku, jeżeli ośrodek jest niewystarczający do prowadzenia leczenia, zostać skierowany do tych wyższych poziomów. Więc bardzo dużo się zmienia i zmienia się na pewno z korzyścią dla młodzieży. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu panią profesor Barbarę Remberg, konsultanta krajowego w dziedzinie psychiatrii dzieci i młodzieży z Instytutu Psychiatrii i Neurologii w Warszawie.
Dzień dobry Państwu. Z mojej perspektywy konsultanta to rzeczywiście jest bardzo ważne, że psychiatria dziecięca stała się przedmiotem dyskusji, debaty publicznej, dlatego że myślę, że to jest nasza odpowiedzialność jako dorosłych, wprowadzenie dzieci w świat w ten sposób, żeby były psychicznie gotowe do tego, żeby funkcjonować, żeby się dobrze czuły w świecie, ze sobą, z wyzwaniami życia, z wyzwaniami dnia codziennego, żeby mogły sobie poradzić. I bardzo mnie cieszy taka zmiana myślenia, o ile kiedyś myślenie o opiece nad dziećmi dotyczyło tego, żeby było czyste, nakarmione i miało, nie wiem, miejsce do spania, o tyle cieszy mnie taki wzrost świadomości, że to nie wszystko, że to, żeby właśnie dziecko miało możliwość dobrego rozwoju psychiki, jakby łagodzenia cierpienia, jeśli pojawią się zaburzenia, albo właśnie wspierania rozwoju, albo rehabilitacji, jeżeli taka jest potrzeba. To jest, myślę, bardzo ważne, że my jako społeczeństwo zaczynamy to widzieć i rozumieć. Rzeczywiście jesteśmy, ja byłam członkiem zespołu przy Ministerstwie Zdrowia, który planował tę systemową zmianę, która się rozpoczęła. Jesteśmy na początku drogi i dopiero my jako system, my jako służba zdrowia, my jako pacjenci musimy się nauczyć tego, że ten system się zmienia. Także to się dopiero zaczyna. Mamy liczne nadzieje związane z tym procesem. Bardzo mnie cieszy informacja o planach retaryfikacji, bo to rzeczywiście była taka bieżąca potrzeba placówek, które istniały dotychczas. Także myślę, że to tak trzeba podsumować, że gdzieś tam zaczynamy w sensie reformy systemu, że zaczyna się coś, myślę, dobrego.